Jedno pytanie, jak chodzi o P Z U. Jest sytuacja taka, że komornik, komornik, komornik wszczyna egzekucję, poszło zajęcie rachunku, została ściągnięta część kasy i teraz tak, komornik rozlicza po siedmiu dniach, no bo nie może wcześniej.
Do mikrofonu. Do mikrofonu.
A w tym czasie wjeżdża obwieszczenie właśnie o ustaleniu dnia układowego. I teraz twoim zdaniem, co powinno się dziać z kasą? Czy ona powinna zostać oddana nadzorcy układu, czy też do czasu rozstrzygnięcia tego postępowania o zatwierdzenie układu, czyli albo zatwierdzenia, albo y, umorzenia z mocy prawa, powinny trafić środki y, na rachunek depozytowy sądu?
Formalnie zaraz odpowiem, ale to dobrze właśnie pokazuje, jaka jest różnica w logice pracy komornika a syndyka, czy nadzorcy bardziej układów restrukturyzacji. Pierwszy krok, który ja bym zalecił wykonać dłużnikowi, skontaktuj się z wierzycielem egzekwującym. Bo może ten wierzyciel egzekwujący jest dla ciebie partnerem do rozmowy i sami podejmiecie decyzję, co zrobicie z tymi pieniędzmi. Natomiast jeżeli takiej przestrzeni nie ma, odpowiedź moim zdaniem jest bardzo prosta. Nadzorca układu, w postępowaniu zatwierdzenia układu nie mamy żadnej masy upadłości. Ja nie przejmuję co do zasady zarządu majątkiem dłużnika, wyłącznie w, w zakresie przekraczającym zwykły zarząd, tak? Więc lege artis, komornik na depozyt przekazuje środki i te środki leżą i czekają do momentu decyzji sądu o tym, czy układ zatwierdzi, czy nie. To wchodzimy teraz w bardzo szczegółowe kwestie.
Ja,
Jeżeli Państwo z tym na co dzień nie macie do czynienia, to nie będziecie wiedzieć, o czym mówimy.
ja pytam z perspektywy nie jakby komornika, bo dla mnie to jest oczywiste, tak, że nie mamy masy, to nie jest trzysta dwanaście sanacyjne, e, tylko, tylko no to jest jednak inny rodzaj postępowania. E, natomiast e, bardzo często, w, jeszcze jak pracowałem w kancelarii, spotykałem się właśnie, że tak powiem, ze swoistym atakiem ze strony doradców, proszę mi przesyłać e, kasę, tak? I, I też co do P Z U uważam, jest ryzyko takie, że na przykład gdzieś ta kasa zostanie wyprowadzona, nie mówię w sensie jakichś działań samego nadzorcy, tak? Tylko że w momencie, zanim się kapniemy, mówiąc brzydko, że układ nie jest realizowany albo na przykład zostanie złożony fikcyjny wniosek o zatwierdzenie układu, bo też takie sytuacje się zdarzają, że mimo niezatwierdzenia tak naprawdę idzie wniosek do sądu, żeby się w K R Z wzmianka pojawiła i zanim wierzyciel podejmie działania, to już tej kasy po prostu nie ma i nie ma z czego egzekwować.
Ja mogę powiedzieć właśnie z włas-, ze swojego doświadczenia.